Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z ćwiczeniami albo wracasz po długiej przerwie, to ten zestaw będzie dla Ciebie idealny. Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was na dzisiejszym treningu z serii STARTER dla osób początkujących. Dzisiaj przećwiczymy sobie całe ciało, będzie trochę cardio, będzie trochę wzmacniania, ale przede wszystkim będzie bez spiny i bez frustracji i uwierzcie mi, to będzie trening, który naprawdę pokochacie. Do wykonania tego zestawu będzie Wam potrzebna tylko mata, woda i dobry humor, a całą resztą zajmę się ja. To co? Zaczynamy! No dobra, zaczniemy nasz trening oczywiście od rozgrzewki, więc przechodzimy sobie do lekkiego marszu w miejscu. Uśmiech na twarzy, to jest naprawdę dobra decyzja, że włączyliście trening, chcecie coś dla siebie zrobić i myślę, że będziecie się też po nim dużo lepiej czuli. Głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech i maszerujemy przez chwilę. Ręce też pracują, brzuch jest lekko napięty. Dajcie trochę wyżej kolana. I ostrzegam od razu, ja dużo gadam, <laughs> więc nie zdziwcie się, że zaleję Was falą słów, ale myślę, że dzięki temu też szybciej Wam trening zleci. Przynajmniej tak mi ludzie mówią, ale mogą oczywiście kłamać. Jeszcze trochę, kolanka wyżej. Super. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni, lekko zwolnij marsz i przechodzimy sobie do takiego, nogi są szeroko i z tego przejdziemy sobie do takiego płynięcia z nogi na nogę, ok? To ćwiczenie nazywa się step out. Jeszcze jak dodamy sobie lekkie zgięcie w kolanach i lekkie załamanie w biodrze, o właśnie, to jest właśnie fitnessowy step out. 4, ręce na biodrach, 3, 2, 1. Dodaj ręce do przodu, krążenia mocno, szeroko. Rozgrzewamy sobie barki. Jeśli macie mało miejsca w pokoju, można zgiąć ręce i po prostu robić to w ten sposób. I takie kaczuszki. <laughs> 4, 3, 2, 1. I do tyłu to samo. Hop i hop. Super. Bez spiny. 4, 3, 2, 1. Luz. Nogi na szerokość bioder. Złapiemy się za biodra właśnie. Barki do tyłu. I teraz krążenia barków. 3, 2, 1. I do przodu. Hop, hop, hop. Świetnie. Chciałabym też, żebyście byli w trochę bojowym nastroju, więc zrobimy to w ten sposób. Lekki cwał do boku, cios. Lekki cwał, cios. Ok? Spróbujemy? To lecimy. Hop, cios, hop, cios. Możesz to robić z przejściem.
Przy każdym ciosie skręć całe ciało. Hop, hop. 4, 3, 2. Ostatni raz i przechodzimy znowu do marszu. Głęboki wdech. Wydech i teraz lewe kolano góra, przyciągnij, wróć, druga strona, hop, przyciągnij, wróć. Trochę szybciej w marszu. Raz, dwa, raz, dwa. Pięknie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kolana cały czas pracują, dodaj ręce góra, dół. Raz, raz, raz. Jeszcze. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Luz, ręce na biodrach, krążenia bioder w jedną stronę, to możecie znać z WF-u. 2, 3, 4 i w drugą. 4, 3, 2, 1. Przejdziemy jeszcze do step outu na chwilę, to już znamy. Dodamy ręce na poziom barków i lekki puls. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Brawo, rozgrzewka za wami, świetna robota. Przechodzimy do bloku numer 1. Weźcie teraz łyk wody, proszę. I będziemy zaczynać od bardzo przyjemnego ćwiczenia. Nogi lekko zgięte. Zobaczcie, pośladki idą do tyłu i teraz z tej pozycji hop, wyprostowuję się, wracam. Wyprostowuję się i wracam, ok? Gotowi? 3, 2, 1. Lecimy. Raz i wróć. Raz i wróć. I hop. Hop. Tempo dostosuj do siebie. Świetnie. Hop. Hop. Ten trening możesz też dowolnie modyfikować. Jeśli dopiero zaczynacie, możecie to robić dużo wolniej. Jeśli to jest któryś raz, kiedy robicie ten trening, możecie przyspieszyć. Wasze ciało w sumie wie najlepiej. Ja tu jestem tylko po to, żeby pomóc i was trochę zmotywować do tego, żeby zrobić ten trening. Hop. Pięknie, uwaga. Luz. Jeszcze raz to samo. Każde ćwiczenie będziemy powtarzać 2 razy. Więc za tym drugim razem będzie dużo łatwiej, bo już będziemy wiedzieli, co mamy robić. Uwaga. 4, 3, 2, 1. Lecimy. Hop, hop, hop. Pięknie. I raz, raz.
Bardzo często, kiedy gdzieś tam wracamy po przerwie albo zaczynamy właśnie przygodę z ćwiczeniami, włączamy jakiś trening i się frustrujemy, że nie możemy go wykonać. Mam nadzieję, że z tym tak nie będzie i poczujecie, że możecie go zrobić. Pamiętajcie też, że na kanale i w mojej darmowej aplikacji Codziennie Fit, link w opisie, znajdziecie bardzo dużo treningów dla początkujących. Uwaga, luz, pięknie. Popatrz na mnie, ręce ustawione do ciosu, hop, hop, ok? Jednocześnie noga idzie do tyłu. Uspokój oddech. 3, 2, 1. Lecimy. Cios i noga, cios i noga. Hop, hop. Jeśli poczujecie, że macie zadyszkę, to jest normalne. Nie wstydźcie się tego. Ten oddech zawsze będzie przyspieszał, zwłaszcza gdzieś na początku rozgrzewki, czy w jakichś ćwiczeniach, gdzie jest trochę bardziej intensywnie. To, co widzę często u początkujących, to <gasps> takie, wiecie, wstrzymywanie się, które powoduje, że jest <gasps> jeszcze gorzej. Mocne wydechy. Hop, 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 hop. Pięknie, jeszcze troszkę. 3, 2, 1. Luz, super. Jeszcze raz to samo. Tak, więc możecie spokojnie zacząć przygodę ze mną. Mnóstwo ćwiczeń dla początkujących, ale mam też mnóstwo ćwiczeń dla zaawansowanych, więc jak już wejdziecie na poziom wyżej, to będzie co robić. Lecimy. Hop, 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 hop. Pięknie. Raz, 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 raz. Cały czas oddychamy. I to, co jest dla mnie ważne, nie chcę takich ciosów, ok? Jakbyście mieli, wiecie, ręce balonowe, tylko hop, hop, mocny ten cios, żywy. Raz, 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 raz. Pięknie. 4, 3, 2, 1. Luz. Obracamy się bokiem do maty. Prawa noga pójdzie do tyłu do zakroku, czyli nogę dajemy do tyłu, zginamy, dotykamy kolanem maty, wracamy. Tylko tyle. Uwaga. 3, 2, 1. Lecimy. Zejdź na dół, dotknij kolanem maty. Wróć. Pięknie. Jeszcze raz. Hop. I wracamy. Hop. I wracamy. Jeśli masz problem z równowagą, możesz trzymać się stołu, kanapy, męża, żony, dziecka, psa, o ile nie ucieknie, czegokolwiek, jak najbardziej. Chciałabym powiedzieć kota, ale ja mam dwa koty, wiem jak to jest, im nie można ufać, jeśli <laughs> chodzi o takie rzeczy. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Luz. To samo zrobimy sobie na drugą stronę. Nie wiem jak wasze koty, jeśli macie koty, ale moje są takie, że potrafią doskonale wyczuć odległość ręki i siadają tak, że nie mogę ich dotknąć, nie? Typu są o tyle, ale to jest precyzja. Lecimy. Druga strona. Precyzja po prostu niesamowita.
Jestem blisko ciebie, ale mnie nie dotykaj. To jest to. Dotknij kolankiem i wracamy. Hop. Wzmacniamy sobie teraz całe nogi i pośladki. To nam się bardzo przyda w naszej przygodzie treningowej. Oddychaj sobie spokojnie. Pięknie. 5, 4, 3, 2, 1. Luz. Teraz znowu prawa noga idzie do tyłu i zrobimy sobie tak. 3 takie raz, 2, 3, 4. Czyli 3 małe ruchy i czwarty kolano ściągam do ręki. Lecimy. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3. Mocny wydech. Raz, 2, 3, 4. Pięknie. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Oddychamy. Raz, 2, 3, 4. Jeszcze trzymaj. Luz. Super. To samo na drugą stronę. Jeśli się gubicie, zrobicie 5 albo 3 powtórzeń, nie przejmujcie się tym, po prostu robimy, staramy się być w ruchu przez cały czas, to przyjdzie z czasem. Lecimy. Raz, 2, 3 i za czwartym razem dotykam kolana. Hop, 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 hop. Cały czas pracujesz. Hop. Pięknie. Jeszcze raz, raz, raz. To jest świetne ćwiczenie, nie tylko kondycyjne, ale na całe ciało. Luz. Pracuje i brzuch, i nogi, i pośladki. Full service. Ostatnie ćwiczenie w tym bloku musimy zrobić na ziemi, więc schodzimy na matę. I teraz z tej pozycji wbijam mocno nogi w matę i będę unosić biodra do góry i na dół, ale pupa nie dotyka maty. Cały czas jestem w powietrzu, ok? Zaczynamy za 4 sekundy. 3, 2, 1. Lecimy. Biodra do góry mocno i na dół, ale nie dotykam maty. Do góry i na dół. Tutaj wzmacniamy sobie pośladek, wzmacniamy też tyły nóg, które bardzo często są osłabione. Jeśli boli Was tutaj dolna część pleców, robimy zły ruch. Wtedy resetujemy ustawienie, jeszcze raz próbujemy. Góra to idzie z pośladka, z wyprostu biodra. Powrót. Tu, hop, tu jest wyprost. Powrót, wyprost, powrót.
Luz. Powtórzymy to jeszcze raz. Teraz chciałabym, żebyście mieli właśnie ręce na swoich kolcach biodrowych. Spróbujemy poczuć ten ruch, ok? Jak się nauczymy od początku fajnych podstaw, potem Wam będzie dużo łatwiej robić zaawansowane ćwiczenia. I lecimy. Do góry, na dół. Do góry, na dół. Do góry, pięknie, wróć i teraz wbij całe stopy w matę i do góry wybij się mocno. Powinniśmy poczuć ten ruch i z tyłu uda, albo na pośladkach. Pięknie. Jeszcze. Mocny wydech na górze. Wdech, wydech, wdech i wydech. Dobra robota. Luz, przerwa. Blok pierwszy za nami. Łyk wody. Jak tam moja rozpiska? Chyba wszystko jest w porządku. Jeszcze kilka sekund mamy, także na spokojnie. Słuchajcie, drugi blok. Zaczynamy od pozycji stojącej. Pierwsze, co będziemy robić, ręce są u góry. I teraz rysuję taki półokrąg. Hop, dotykam kolana. Hop, kolana, ok? 4, 3, 2, 1. I lecimy. Raz, wróć. Raz, wróć. I teraz zależnie od twojego poziomu zaawansowania możesz to robić wolniej albo troszkę szybciej. Ok? Ja zrobię to w tej wolniejszej wersji razem z wami. Tutaj znowu z jednej strony pracujemy nad kondycją, z drugiej brzuszek świetnie pracuje. Jeszcze 15 sekund. 8, 7. Oddychamy, oddychamy. Idzie wam świetnie, to jest drugi blok. Uwaga, luz. Także połowa treningu za wami. Jeśli to jest jeden z waszych pierwszych treningów, w ogóle brawa. Jeśli jeden z kolejnych, też brawa, bo to jest jeden z kolejnych, więc też jest z czego być dumnym. Jeszcze raz to samo. 3, 2, 1. Lecimy. Hop i powrót. Hop, powrót. W ramach ciekawostki wam powiem, że ja jestem trenerką już naprawdę trochę lat i czerpię inspiracje z różnych źródeł, ale najbardziej lubię z historii fitnessu. I to ćwiczenie akurat zainspirowałam się trochę Jane Fondą, jedną z takich prekursorek tak naprawdę zajęć fitness. Gdzieś tam staram się oglądać jakieś, wiecie, stare filmiki, wyciągnąć coś dla siebie, bo jest tam naprawdę dużo fajnej wiedzy trenerskiej. 3, 2, 1, luz. I spodobał mi się ten ruch, mówię, zrobię to na kolejnym starterze. Ręce do góry, powoli schodzę do skłonu, do deski i wracam do góry.
Lecimy, ręce do góry. Powoli skłon. Zejdź do deski. Wytrzymaj sekundkę i wracamy. Powoli, spokojnie. Znów ćwiczenie na całe ciało. Z jednej strony kondycyjne, z drugiej strony pracują ręce, pracuje brzuch. Super. A jeśli jesteście osobami, które nie są początkujące, ale na przykład wracają po chorobie, po przerwie, albo po prostu odpalają sobie ten trening, bo robią każdy mój trening, plus są takie osoby i bardzo wam za to dziękuję, jesteście przesłodcy. To myślę, że też warto pamiętać, że jeśli mieliśmy kiedyś jakąś formę, to bardzo szybko do niej wrócimy. 4, 3, 2, 1. Lecimy. Ciało tak łatwo nie zapomina. A jeśli jesteście osobą zaawansowaną, która się właśnie tu zabłąkała, takie treningi też są fajne, żeby sobie przypomnieć, jakie są podstawy i co też jest ważne. Oddychamy. Na dół i do góry. Uprzedzałam was, że dużo gadam, myślę, że to już widać. Świetnie. 4 sekundy do końca. 3, 2, 1. I luz. Pięknie. Słuchajcie, jakieś 5 minut, 6 minut treningu i koniec. Więc super robota. Teraz 4 ciosy. Raz, 2, 3, 4. 4 kolanka. 2, 3, 4. Lecimy. Raz, 2, 3, 4 kolana. Raz, 2, 3, 4. I hop, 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 hop i super. Jeśli oglądacie to blisko premiery tego treningu, to właśnie ruszyło niedawno wyzwanie Fit Jesień. To jest wyzwanie treningowe, w którym macie do wyboru różne plany. Po prostu je robicie, ja was prowadzę jak za rączkę. Wyzwanie dostępne w mojej aplikacji. 3, 2, 1, luz. Więc po treningu, nie teraz, po treningu, zobaczcie sobie link w opisie, aplikacja Codziennie Fit, bardzo polecam. Pobierzcie sobie za darmo, weźcie udział w wyzwaniu i zobaczycie, że będzie dużo łatwiej się zmotywować. Lecimy. Cios, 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 cios i kolano. Pięknie. I raz, 2, 3, 4 i hop. I hop. 4 kolanka.
To ćwiczenie też możecie dowolnie modyfikować. Można to zrobić bardziej dynamicznie. Można zrobić mniej. To wy decydujecie, pamiętajcie. Luz, pięknie. Okej. Dwa ćwiczenia na koniec, bardziej angażujące brzuch. Schodzimy sobie na matę i teraz dłonie znajdują się pod barkami, kolana daleko i z takiej deski na kolanach będziemy przechodzić do zwykłej i wracać, ok? Tylko tyle na razie. Zaczynamy za 5 sekund. Uwaga, 3, 2, 1. Super. Biodra do przodu. Tutaj brzuch powinien być napięty, powinniście to czuć. I teraz z tej pozycji wyprostuj nogi do góry i wróć. Tylko tyle. Wyprostuj do góry i wróć. To nie jest łatwe ćwiczenie, więc jeśli macie problemy, to jest normalne. Próbujemy. 15 sekund. Jeszcze na spokojnie. Do góry i na dół. Do góry i na dół. Ostatnie 5. Nie odpuszczamy teraz. 3, 2, 1. Luz. Jeszcze raz to powtórzymy, a ja chciałabym coś ważnego powiedzieć. Właśnie, jeśli kończymy jakieś ćwiczenie, zostały 3 ostatnie sekundy, nie odpuszczajcie, bo właśnie wtedy uczycie swój mózg, żeby nie odpuszczać i żeby robić. Jeśli cały czas sobie gdzieś tam pozwalamy na to. Uwaga, lecimy. Góra i dół. Jeśli sobie cały czas pozwalamy właśnie gdzieś na to, żeby no dobra, zrobię mniej, no dobra, dzisiaj nie, to też sami siebie uczymy, że my tak mamy i zawsze tak robimy, nie? Więc zmieniamy trochę narrację. Jest mi ciężko, ale zostały 3 sekundy, no już te 3 sekundy wytrzymam, tak? Dłonie wbite w matę. Pięknie. Macie prawo się tutaj czuć zmęczeni, mają prawo boleć ręce. 3, 2, 1, luz. I ostatnie ćwiczenie. Wzmocnimy sobie core, czyli całe mięśnie brzucha i mięśnie głębokie. Położymy się na macie. Nogi są zgięte w kolanach, ręce są prosto i teraz prawa ręka, lewa noga wędruje w jedną i w drugą. Uwaga, lecimy. Hop. I wracamy. Piętą dotykamy maty, kiedy opuszczamy nogę i wracamy. I druga strona to samo. Hop. I powrót. Tutaj bardzo ładnie pracuje brzuch. A jednocześnie jest to jedno z takich moich ulubionych ćwiczeń dla początkujących. Chociaż ono nie jest tylko dla początkujących, ale lubię je dawać właśnie w takich zestawach, bo tutaj trudno coś spieprzyć, <laughs> wiecie? To naprawdę to ćwiczenie jest jakby łatwe do wykonania, trudno tu zrobić błąd. Luz. A bardzo fajnie działa na core, więc jest świetne, jeśli o to chodzi.
Uwaga, za 5 sekund zaczynamy. Jest to ostatnie ćwiczenie, potem przechodzimy do rozciągania. 3, 2, 1. Lecimy. Hop, na spokojnie. Zapomniałam Wam powiedzieć, ale tu mają być powolne, spokojne ruchy. Jedna strona i druga. Spokojnie pracuje brzuch. I raz. Powrót. Druga. Pięknie. Oddychamy. Hop. Luz. Świetnie. Teraz wyprostuj nogi, połóż się ładnie na macie. Przyciągamy sobie prawą nogę do klatki piersiowej. Rozluźniamy ciało. Świetna robota. Słuchajcie, pierwszy trening, być może pierwszy, albo pierwszy w tym tygodniu, albo pierwszy w tym miesiącu, albo pierwszy po przerwie, za wami, więc powinniście być z siebie bardzo dumni. Druga strona. Możecie wracać do tego treningu dowolną ilość razy, natomiast zachęcam, żeby gdzieś tam sprawdzić w aplikacji plan dla początkujących, nazywa się Intro, i różnicować trochę te treningi, nie robić ciągle tego samego. Jeszcze raz zmieniamy nogę. Pięknie, teraz obie do siebie, przytul. Rozluźniamy ciało na boki. I powoli boczkiem sobie wstajemy do pozycji siedzącej. I teraz stopy razem, łapiemy się za stopy, otwieramy trochę biodra. Możemy robić motylka, który frunie. <laughs> Jeszcze 3, 2, 1 i luz. Pięknie. I teraz powoli wstajemy na spokojnie. Ręce do góry. Robimy koło za sobą, za sobą, za sobą, za sobą, za sobą. Łapiemy się za dłonie. Wyciągamy mocno do tyłu, tak żeby barki poszły do tyłu, otworzyć klatkę piersiową. 5, 4, 3, 2, 1. Okej, dziękuję Wam bardzo za wspólny trening. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Więcej treningów znajdziecie w mojej darmowej aplikacji Codziennie Fit. A na dzisiaj to już wszystko. Leci potreningowa piąteczka, a Wy dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło, jak się czujecie. Pa!
Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high, getting drunk on somebody else's lines. They come to me in words, no, I can help it. Should probably just leave it, but I can't help it. Those moments are no ghosts in my mind, but they're bright and blue and blue and blue.
And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shower to fight feelings again. No, I can't get it out of my head. Yeah, so here's to the pretty guys that went inside your beds, to the really witty guys that went inside your heads. So vivid, still feel it when I think about it. So vivid, still feel it when I think about it. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Take a shower to fight feelings again. No, I can't get it out of my head. Yeah.